Przyjechaliśmy tutaj na pełnym luzie, pokazać to, co umiemy. Wiadomo, my czy mamy zupełnie inne cele niż Zabrze. Zabrze walczy w tym roku, jak w każdym sezonie, o medal. My walczymy o utrzymanie. Dużo meczów uciekło nam w końcówkach, dlatego naprawdę tutaj przyjechaliśmy na luzie po prostu zagrać dobry mecz, może nie powiem, że przetrenować, ale przegrać pewne zagrywki, gdzieś tam poćwiczyć właśnie z takim mocnym przeciwnikiem jak Zabrze. I to był nasz cel na ten mecz. Do pewnego czasu, kiedy graliśmy naprawdę konsekwentnie, trzymaliśmy wynik, graliśmy jak równy z równym i w drugiej połowie te akcje nam wychodziły, ale w bramce jest jeszcze Martin Galija, który nas podbijał z drugiej strony w ataku. Szymon Sićko odpalił, można powiedzieć, armatę z 9 metra i myślę, że właśnie w tym momencie Zabrze nam odjechało.
Na pewno źle weszliśmy w mecz. Troszkę obyliśmy bramkarza Mielczan, Angelicza. No i jak źle wejdziesz w mecz, to później jest ciężko w trakcie połowy coś skorygować. Próbowaliśmy, ale nie szło i nie szło i nie szło. Na szczęście zupełnie inny przebieg. Druga połowa, mamy szerszy skład. Podkręciliśmy tempo, na pewno Mielczanie od 45 minuty już mieli ciężko z bieganiem, już krótka ławka o tym można powiedzieć, że zdecydowała.
Myślę, że ogólnie wynik nie odzwierciedla tego, co tu się dzisiaj działo na boisku, bo strasznie się męczyliśmy. Szło nam jak po grudzie dzisiaj, naprawdę nie wiem, dlaczego tak się stało. Wiedzieliśmy, że musimy od samego początku nastawić swój styl gry, swoje warunki, żeby takiego meczu nerwowego nie było, a niestety tego nie zrobiliśmy i cały mecz niestety praktycznie musieliśmy się męczyć.
Niezła druga połowa, z Magdeburgiem dobra pierwsza połowa, teraz musimy zacząć grać obydwie połowy dobrze, tak jak to było przez pewien okres czasu. No ale cóż, cieszymy się z punktów i teraz akcja Magdeburg, rewanż u nich fali.
Zatrzymajmy się jeszcze przy tym meczu. Co prawda wynik tym razem tego nie prezentuje, ale jak to jest, że Górnik z mocniejszymi rywalami tabeli potrafi wygrać tak jak z Azotami 7 bramkami, a jednak z tymi, które dołują, tak bardzo się bije?
Bardzo dobre pytanie, też bym chciał znać na nie odpowiedź. Na pewno trzeba to przeanalizować.
Przede wszystkim trzeba sobie też ułożyć taki mecz w głowie, bo wiadomo, że nie trzeba motywować na mecze tam z Zabrzem, z Opolem, z Zabrzem, przepraszam, z Puławami, z Opolem, czy tam z Płockiem i Kielcami. Ale profesjonalny sportowiec powinien podchodzić do każdego meczu w pełni skoncentrowany, bo mecz to jest święto i tak do czego trzeba by podchodzić. Każdy mecz to jest święto, każdy mecz daje nam radość, dużo możliwości poprawy, pokazania fajnej gry. No i mam nadzieję, że w następnych meczach, a trochę jeszcze do tych świąt nam zostało, tak będzie.
Mówisz, przyjechaliście pograć tak naprawdę na luzie. Może trochę tego luzu zabrakło w tym ostatnim kwadransie.
Ja myślę, że nie, naprawdę ostatni kwadrans graliśmy tak samo konsekwentnie, tylko po prostu nie wpadały piłki do bramki. No tak jak mówię, no Martin Galija stoi też w bramce i nawet jak sobie wypracujesz sytuację, to trzeba go jeszcze pokonać. U nas też Goran kilka piłek fajnych odbił, ale no mówię, to my nie rzuciliśmy więcej tych stuprocentowych sytuacji. No i oczywiście to się zemściło, tak? To się zemściło, Zabrze wyprowadziło kontry, potem wzięło piłkę, tak jak powiedziałem, Szymon Sićko czy obrotowy robili robotę i po prostu mamy wynik jaki mamy, tak? 8.
Już za chwilę będzie połowa sezonu rundy zasadniczej, a wy na razie macie tylko 3 oczka na koncie. Czy to jest już ten moment, w którym powinno się zapalić czerwone światełko?
Ha. Z punktu widzenia tabeli, tak. I na pewno to nie jest tak, że teraz się zapaliło to czerwone światło, tylko już po pierwszych kilku meczach, które przegrywamy no tak naprawdę w końcówkach i tak naprawdę na własne życzenie, nie wykorzystując stuprocentowych sytuacji, bo czy to mecz z Kaliszem, czy to mecz z Piotrkowem, czy to mecz w Głogowie, no, czy nawet mecz z Wybrzeżem u nas, no to jest 4-5 meczów, które w 50. minutach nie rzucamy 3-4 sytuacji stuprocentowych pod rząd i ten wynik nam odjeżdża. I naprawdę, no jeżeli patrzy się na tabelę, widzi się 3 punkty, tak? Z tego można nas rozliczać no jak najbardziej, ale każdy, kto przychodzi na mecz, widzi, że te sytuacje sobie wypracowujemy i nie, naprawdę ja mam taką, pierwszy raz mam taką sytuację w swojej karierze i myślę, że chłopacy i trenerzy też, że grając, wypracowując sobie naprawdę dobre sytuacje, grając naprawdę dobry mecz, przegrywamy je, także niewytłumaczalne.
Nie ma tej koncentracji przez 60 minut, która powinna być od samego początku i to na pewno siedzi w głowach, bo na tym musimy trochę więcej popracować, bo jak wejdziemy dobrze w mecz, to i potem nam się będzie lepiej grało. Jeżeli wchodzimy źle w mecz, potem się męczymy i tracimy dwa razy więcej sił. I dzisiaj tak to właśnie wyglądało. Ważne, że mecz wygrany, kolejne punkty w ligowej tabeli I w sobotę jedziemy do Magdeburga.
A może ta intensywność grania, jednak ostatnio gracie praktycznie cały czas co 3 dni, w jakiś sposób się odbija na waszej kondycji, na waszej formie?
Nie, myślę, że nie. Ja uważam, że jesteśmy bardzo dobrze kondycyjnie przygotowani do sezonu. Wiedzieliśmy, że będzie taki okres w sezonie, że będziemy grać co 3 dni. Taki okres jest i myślę, że tu nie ma co zganiać na brak sił czy słabą wydolność. Po prostu, tak jak powiedziałem, musimy popracować nad tym elementem, żeby porządnie wejść w mecz z przytupem, żeby pokazać, że my tu dyktujemy warunki, a nie przeciwnik.
Jakie są twoje oczekiwania przed tym starciem z Magdeburgiem?
Na pewno zagrać dobry mecz, pokazać się z jak najlepszej strony, walczyć od pierwszej do 60. minuty, nie jechać tam, nie położyć się od razu, bo nie miałoby to najmniejszego sensu. Na pewno będziemy walczyć. Wiadomo, dla nas, dla zawodników jest to też możliwość pokazania się na arenie międzynarodowej, na tle takiego przeciwnika jak jest Magdeburg, także pojedziemy tam z nastawieniem o jak najlepszy wynik.
Jakie nastroje panują przed tym spotkaniem z Magdeburgiem, które już w najbliższą niedzielę?
No powiem tak, że na pewno fajnie chcielibyśmy się zaprezentować. Ja już tam grałem, jest świetna hala, świetny doping, święto piłki ręcznej co w każdym meczu. I bardzo miło zagrać przed taką publicznością, a jeżeli za tym pójdzie, że <laughs> dobrze się zaprezentujemy, to tylko będziemy się cieszyć. I taki jest cel, cieszyć się grą i fajnie się zaprezentować.